Witam Państwa, dzień dobry, szczęść Boże, Marek Skowroński, Telewizja w Realu dwadzieścia cztery. Dzisiaj gościmy w ambasadzie Islamskiej Republiki Iranu, a naszym gościem jest irański dyplomata w Polsce. Dzień dobry panu, dziękuję za przyjęcie naszej prośby o wywiad i za ugoszczenie nas w państwa ambasadzie. Nad Iranem trzynastego czerwca, więc prawie tydzień temu, Izrael zaatakował obiekty cywilne w Iranie. Czy władze Iranu liczyły się z tym atakiem?
من هم سلام عرض می‌کنم و خوش آمد میگم به برنامه.
Witam Państwa, witam szanownych słuchaczy. Żeby zacząć odpowiadać na to pytanie, to chciałbym najpierw kilka słów tytułem wstępu Państwu powiedzieć.
لازمه که یک مقدمه ای رو من برای شروع بحث عرض بکنم. آقای ترامپ از زمانی که به قدرت رسید، مجددا به ریاست جمهوری رسید، بحث مذاکره با ایران رو برای دستیابی به یک توافق در دستور کار قرار داد و تأکید کرد که من به دنبال یک راه حل صلح‌آمیز هستم و می‌خوام که با ایران توافق بکنم.
Po ponownym zwycięstwie Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Iranie, kiedy on ponownie objął urząd, mimo tego, co można było się spodziewać z poprzednich działań tego prezydenta, to jednak on postanowił jakby w sposób pokojowy podejść do kwestii ewentualnego porozumienia z Iranem i właściwie zaczął
و طرف ایرانی هم با وجود بی‌اعتمادی به وعده های امریکایی، با وجود اینکه ما می‌دانستیم که
podejmować wysiłki zmierzające, czy starania zmierzające do tego, żeby
هیچ کدام از وعده های طرف امریکایی در عمل به تحقق نپیوسته و حتی توافق رسمی بین المللی موسوم به برجام که در سال دو هزار و پانزده با حضور خود امریکا امضا شده بود رو در واقع همین آقای ترامپ ازش خارج شده بود، باز ما برای اینکه نشون بدیم حسن نیت طرف ایرانی رو و برای اینکه
takie porozumienie z Iranem osiągnąć, tym razem w czasie jego drugiej prezydentury. I mimo braku zaufania z, ze strony Iranu do polityki amerykańskiej, a zwłaszcza polityki prezydenta Trumpa, które wynika z tego, że poprzednie wszelkie obietnice, które słyszeliśmy ze strony amerykańskiej, nigdy nie zostały zrealizowane.
نشون بدیم که ما به دنبال راه حل صلح‌آمیز هستیم، پذیرفتیم که با دولت ترامپ مذاکره.
Tym bardziej też, że porozumienie nuklearne zawarte w dwa tysiące piętnastym roku z udziałem Stanów Zjednoczonych zostało jednostronnie przez prezydenta Trumpa w czasie jego pierwszej kadencji zerwane, to jednak zdecydowaliśmy się na to, żeby pokazać dobrą wolę i zaakceptowaliśmy propozycję ewentualnych rozmów na temat pokojowego załatwienia spraw związanych z naszym programem nuklearnym.
خب مذاکرات در دو ماه گذشته انجام شد، پنج دور مذاکره انجام شد.
Zatem już od dwóch miesięcy, w ciągu dwóch ubiegłych miesięcy,
طبیعتاً سختی های زیادی داشت.
موانع زیادی برای توافق وجود داشت، ولی اون چیزی که مهم بود این بود که ما تعهد خودمون رو به گفتگو نشون دادیم و پایبندی به این تعهد رو عملا نشون دادیم.
Zaczęły się, trwały te negocjacje pomiędzy Iranem a Stanami Zjednoczonymi. Dotąd odbyło się pięć rund te, tego rodzaju negocjacji. Oczywiście tutaj było dużo przeszkód, dużo spraw trudnych w tych negocjacjach.
قرار بود دور ششم مذاکرات روز یک شنبه
Natomiast my no, zdecydowanie pokazaliśmy nasze zaangażowanie w rozwiązanie tego pro- problemu.
پانزده ژوئن اگر اشتباه نکنم در مسقط برگزار بشه که متاسفانه
I zresztą miała się odbyć następna tura negocjacji,
رژیم صهیونیستی شام در بامداد روز جمعه بیست و سه سیزده ژوئن حمله بدون هیچ گونه توجیه حقوقی، قانونی و بین‌المللی رو علیه ایران انجام داد و در واقع من اینطوری می‌تونم تعبیر بکنم که با در واقع بمباران خودش میز مذاکره رو به نوعی منهدم کرد.
która miała mieć miejsce piętnastego czerwca w niedzielę w Maskacie. I akurat tak się stało, że trzynastego, czyli dwa dni przed terminem tych, tej kolejnej rundy negocjacji, reżim syjonistyczny zaatakował Iran. To było trzynastego czerwca o świcie.
یعنی در واقع میز مذاکره رو طرف اسرائیلی هدف حمله قرار داد.
I to było uderzenie i to był krok, który nie miał żadnego uzasadnienia. Już nie mówię o humanitarnym, ale także uzasadnienia w prawie międzynarodowym, uzasadnienia też militarnego. Jedynym skutkiem tego właśnie i prawdopodobnie jedynym celem Izraela było, Netanyahu, było to, żeby wywrócić stolik negocjacyjny i właśnie to miało właśnie ten, ten, ten cel.
خب طبیعیه که به هر حال ما چون آماده مذاکره جدیدی در مسقط بودیم،
Ponieważ my przygotowywaliśmy się do tej następnej rundy negocjacji, w nowej rundy negocjacji w Maskacie,
این حمله نظامی و این جنگی که طرف رژیم جعلی اسرائیل شروع کرد تا حدودی غافلگیر کننده بود.
w związku z czym no ten, ta inwazja, ten, ten atak i, i ta rozpoczęcie działań wojennych, no trochę nas zaskoczyło.
هرچند که از ماهیت این رژیم در واقع هیچ چیزی بعید نیست، هیچ جنایتی بعید نیست و هیچ گونه حمله پیش بینی نشده ای بعید نیست، ولی از اونجایی که ما آماده مذاکره سیاسی بودیم این حمله
Oczywiście e, widzieliśmy, że po Netanyahu i po Izraelu można się spodziewać wszystkiego, co najgorsze. E, wojny, brutalnych działań, każdego rodzaju zbrodni, e, ale e, mimo wszystko e, jednak e, akurat w tym momencie takiego kroku się nie spodziewaliśmy.
غافلگیر کننده بود. اسرائیلی ها برای اینکه روحیه مردم ایران رو تضعیف بکنن مناطق غیر نظامی رو هدف قرار دادن. تا الان ما بالای دویست نفر شهید از بین زنان و کودکان داریم و بیمارستان های ما هدف قرار گرفته، صدا و سیما، رسانه های ما هدف قرار گرفته،
E, te działania, które podejmuje Izrael, były także skierowane w, w kierunku osłabienia morale naszego społeczeństwa. Stąd właśnie e, także zaatakowanie celów niemilitarnych, e, cywilnych.
مراکز امدادی و مراکز کمک رسانی به غیر نظامیان توسط اسرائیلی ها هدف قرار گرفته و
E, dotąd mieliśmy dwieście ofiar właśnie wśród osób cywilnych, między innymi kobiet i dzieci.
در واقع وضعیت به همین شکلی هستش که شما دارید می‌بینید.
Oni atakowali też takie instytucje, które nie miały nic wspólnego z instalacjami wojskowymi, jak na przykład ośrodek radia i telewizji irańskiej, szpitale, ośrodki medyczne.
متقابلا ما هم پاسخ دادیم با حمله به مراکز نظامی اونا، با مراکز در واقع پشتیبانی نظامی و همینطور به در پاسخ به که به تأسیسات زیرساختی ما داشتن، ما هم متقابلا تأسیسات اونها رو هدف قرار دادیم.
I, i oczywiście także infrastruktura. Stąd nasza odpowiedź. My oczywiście także zaatakowaliśmy głównie centra i struktury militarne Izraela, ale także ich infrastrukturę strategiczną.
Czy pana zdaniem atak Izraela na państwo irańskie mógł mieć na celu osłabienie pozycji negocjacyjnej U S A i Donalda Trumpa w rozmowach z władzami Iranu?
من اینطوری جواب میدم که هدف این حمله زدن زیر مذاکره
Znaczy ja odpowiem w ten sposób. Celem tego kroku było przeszkodzenie w i storpedowanie negocjacji dyplomatycznych pomiędzy Iranem i U S A i niedopuszczenie do ewentualnego porozumienia między tymi obydwoma państwami.
دیپلماتیک و توافق در واقع بین ایران و امریکا بود، چون که ماهیت رژیم اسرائیل در واقع ادامه حیاتش منوط به تداوم بحران در منطقه است. تا زمانی که بحران وجود داشته باشه، درگیری نظامی در منطقه وجود داشته باشه، اسرائیل در واقع در یک حاشیه امنی به سر میبره.
Dlatego kryzys w regionie, w regionie Bliskiego Wschodu jest racją istnienia Izraela. Izrael tylko wówczas, kiedy są kryzysy wywoływane oczywiście przez, przez to państwo, czuje się bezpiecznie i jest po bezpiecznej stronie.
اگر منطقه روی آرامش و خوشی ببینه، خب طبیعتاً این مطلوب اسرائیلی ها نیست و شاید شاید که نه، قطعاً علت این حمله که اینها انجام دادن همین بود.
Natomiast w, w momencie, kiedy panuje pokój, stabilizacja w regionie, to to jest oczywiście na niekorzyść Izraela, który nie może wtedy łapać ryby w mętnej wodzie. I w związku z czym Izrael za wszelką cenę będzie się starał, żeby region zdestabilizować.
Czy można przyjąć, że atak Izraela na Iran jest związany z faktem, iż działania wojenne w Gazie przechodzą do końcowego etapu i tak naprawdę Izrael nie będzie miał już niedługo z kim walczyć?
ببینید، همونطور که من گفتم ماهیت اسرائیل تداوم بحران و درگیری در منطقه است.
Tak jak już powiedziałem,
شما اگر سه دهه گذشته نگاه بکنید، بزرگترین جنگ هایی که در منطقه اتفاق افتاد، از جمله جنگ عراق و حمله امریکا به عراق،
jakby sama istota Izraela polega na, istota jego polityki polega na ciągłym
درگیری در سوریه، تحولاتی که در سوریه اتفاق افتاد، همگی با تحریک مستقیم اسرائیلی‌ها اتفاق افتاد.
wzniecaniu kryzysów, powtarzalnych kryzysów. I tutaj właśnie mamy taką sytuację, kiedy
در واقع حتی
ten kryzys w Gazie jest kolejnym po tych różnych wydarzeniach, które miały miejsce nie tylko w Palestynie, ale także w całym regionie, w jakby pojętym szerzej, bo mieliśmy wiele konfliktów w Iraku, pierwsza wojna w Zatoce, druga wojna w Zatoce, interwencja Amerykanów w Iraku, dalej kryzys w Syrii i wojna domowa w Syrii.
همین نتانیاهو کسی بود که امریکایی‌ها رو هل داد به سمت جنگ عراق و همین رژیم اسرائیل گروه های تروریستی در منطقه از جمله داعش و انبوه گروه های تروریستی که در سوریه و عراق فعال بودند رو حمایت کرد، تأمین مالی کرد، پشتیبانی لوجستیکی کرد و اینها نشون میده که در واقع ماهیت رژیم همینه، تنش‌زایی، بحران سازی در منطقه و استمرار های نظامی برای اینکه در واقع خودشون در حاشیه امنی قرار داشته باشن.
To wszystko były wydarzenia, które były w sposób bezpośredni inspirowane przez Izrael. I to Izrael właśnie Izraelowi udało się wciągnąć Stany Zjednoczone do interwencji w, w Iraku, bo to on bardzo zachęcał Stany Zjednoczone do, do tego, żeby to, to uczyniły i popchnął Stany Zjednoczone w tym kierunku.
لذا بحث غزه علی رغم در واقع جنایات بسیار عجیب و بی سابقه که این در غزه انجام دادن، موضوعی هستش که در همین چارچوب و در همین راستا باید ارزیابی بشه و بهش نگاه بشه.
Tak samo Izrael finansowo i wyposażał, wspierał różnego rodzaju ugrupowania terrorystyczne na Bliskim Wschodzie, w Iraku, w Syrii, takie na przykład jak ISIS, takie też różne inne ugrupowania terrorystyczne, bo tam było tego dużo pod różnymi nazwami. Wszystko to było w jakiś sposób wspierane przez Izrael. Izraelowi chodzi o co? Chodzi o, o eskalowanie napięć i o możliwe jak naj, najdłuższe przedłużanie sytuacji kryzysowej. Gaza, oczywiście abstrahując od tego ogromu zbrodni, które po prostu nie mają precedensu, to jakby wpisuje się w tę samą politykę i w ten sam proces, który, czy łańcuch wydarzeń inspirowanych przez Izrael, którego jesteśmy świadkami.
Czy miał pan na myśli Bractwo Muzułmańskie, które jest, jak wiemy, pod kontrolą Izraela?
ببینید الان به نظرم
Znaczy, ja myślę, że tego rodzaju
در وضعیتی هستیم که خیلی تحلیل این موضوعات من می‌خوام الان در واقع از تریبون شما استفاده بکنم و یک واقعیت تلخی رو که الان باش مواجه هستیم به شما بگم.
dyskurs, który troszeczkę zbacza z, z naszej głównej, z naszego głównego tematu, to on nam w niczym nie pomoże. Ja myślę, że ja, to jest tutaj bardzo dobra okazja o, do tego, żeby porozmawiać o tym, co się dzieje teraz i o co się dzieje w Iranie.
حالا اینو بگیم بعد.
To znaczy mamy taką sytuację.
ببینید ما شرایط فعلی به این صورته: یک کشور
Mamy jeden kraj, który jest agresorem, agresorem, który podjął tę agresję w sposób urągający prawom międzynarodow- prawu, prawu międzynarodowemu i bez żadnej przyczyny.
مهاجم به صورت غیرقانونی و فاقد هر گونه توجیه بین المللی به کشور دیگری که ایران باشه حمله کرده.
Z drugiej strony mamy Iran, który jest obiektem ataku.
این حمله ناقض منشور ملل متحد بوده.
I teraz mamy taką sytuację, idąc dalej tym śladem,
در مقابل ما مطابق اصل پنجاه و یک منشور ملل متحد مبنی بر دفاع مشروع از خودمون داریم دفاع می‌کنیم و حملات اسرائیل رو داریم پاسخ میدیم.
że ten krok Izraela jest pogwałceniem Karty Narodów Zjednoczonych w każdym zakresie. Natomiast my z kolei w oparciu o artykuł pięćdziesiąty pierwszy Karty Narodów Zjednoczonych podjęliśmy działania zmierzające do obrony koniecznej, uzasadnionej prawem międzynarodowym.
در چنین شرایطی جامعه بین المللی
Mamy społeczność międzynarodową, która zorganizowała się po drugiej wojnie światowej w Organizacji Narodów Zjednoczonych
در واقع که مبتنی بر نظم بعد از جنگ جهانی دوم شکل گرفته و در واقع یک سازمان مللی شکل گرفته که اجازه نده هیچ کشوری به کشور دیگری حمله بکنه، الان جامعه بین المللی چه وظیفه‌ای داره؟
i oczywiście przyjęła pewne zasady oraz przyjęła na siebie pewne zobowiązania jako, jako właśnie społeczność międzynarodowa, globalna.
آیا جز این است که باید طرف مهاجم رو محکوم بکنن، پاسخگو بکنن، مسئولیتش رو در واقع در این زمینه مسئول بکنن اون کشور مهاجم رو؟
I teraz mamy taką sytuację, czy ta społeczność międzynarodowa e, rzeczywiście stanęła na wysokości zadania, żeby potępić agresora i żeby go y, uczynić odpowiedzialnym za agresję y, i właściwie z, y, z, zrobić coś, żeby y, agresor wrócił do punktu sprzed agresji, żeby go poskromić i żeby tę agresję, zakończenie tej agresji na nim wymusić.
آیا جز این هستش که باید جامعه بین المللی کشور مهاجم اسرائیل رو سر جای خودش بنشونه؟ ما همچین چیزی نمی‌بینیم. البته کشورهای زیادی در منطقه خود ما، کشورهای همسایه ما، روسیه، چین، پاکستان، کشورهای زیادی هستن که این موضوع رو محکوم کردن.
No właściwie nie. Nie widzimy, żeby społeczność międzynarodowa coś takiego zrobiła.
اما کشورهای اروپایی، آمریکا و متحدین اینها که دم از حقوق بین المللی می‌زنن و استن...
Oczywiście są kraje takie jak Rosja, Chiny, Pakistan, które potępiły agresję i zachowały się zgodnie jakby z tym, z tą ideą, która przyświecała od początku społeczności międzynarodowej.
تمام در واقع هم و غمشون ظاهراً بحث رعایت حقوق بین المللی هست، الان چرا به جای اینکه کشور متخاصم متجاوز رو محکوم بکنن
Natomiast kraje europejskie, Stany Zjednoczone, ich sojusznicy, którzy właśnie głoszą zawsze
دارن جمهوری اسلامی ایران رو محکوم می‌کنن؟
tę konieczność przestrzegania prawa międzynarodowego, praw człowieka, praw poszczególnych państw do suwerenności, do integralności terytorialnej i tak dalej. One tej agresji jawnej nie potępiły, a właściwie widzimy, że wręcz potępiają Islamską Republikę Iranu.
یه نکته دیگه هم بگم،
Jeszcze jedną rzecz, którą chciałem powiedzieć. Właściwie jak spojrzymy na
سابقه سرشار از شرارت و جنایت و خصومت اسرائیل و به طور ویژه جنایات وحشتناکی که در دو سال گذشته در غزه انجام دادن،
to wszystko, co Izrael dotychczas robił, to widzimy, że no, on ma jakby to dossier pełne wojen, agresji, pełne zbrodni.
در واقع در بین افکار عمومی مردم دنیا به ویژه در کشورهای غربی هیچ تردیدی باقی نذاشته که در این جنگ بین در این در واقع تجاوزی که اسرائیل علیه ایران انجام داده،
Ostatnie, ostatnia odsłona tego charakteru państwa Izrael no, miała miejsce i ma miejsce nadal w, w strefie Gazy, gdzie w ciągu ostatnich dwóch lat, jak wszyscy wiemy, stało się to, co się stało i Gaza stała się sceną straszliwych zbrodni.
در واقع باید طرف ایران رو بگیرن. و شما اگر نگاه کنید، شبکه‌های اجتماعی رو ببینید، خیابون‌ها رو در تظاهرات رو در خیلی از کشورها ببینید، کاملا مشخصه که مردم در واقع دنیا، افکار عمومی به درستی تشخیص دادن که اسرائیل در واقع
I to w zasadzie nie pozornie nie pozostawiło żadnych wątpliwości w Zachodowi, państwom europejskim, żadnego miejsca na jakiekolwiek wątpliwości co do właśnie charakteru działań Izraela.
متجاوز هست و باید سر جاش نشونده بشه. و این واقعا باعث امیدواریه که در دنیا همه امروز آگاه شدن و بیدار شدن نسبت به اون جنایاتی که اسرائیل داره انجام میده.
I również kiedy Iran został przez Izrael zaatakowany, to logicznie rzecz biorąc państwa zachodnie, Europa powinny stanąć po stronie Iranu, ale jednak tak się nie stało.
اما متاسفانه این به تنهایی کافی نیست. در واقع این دولت‌ها هستن که تصمیم می‌گیرن و دولت‌ها هستن که با حمایت های دولت های غربی که با حمایت هایی که دارن از اسرائیل انجام میدن مسیر رو مشخص می‌کنن.
Owszem, opinia publiczna dobrze rozpoznała tę sytuację i mamy oczywiście materiał filmowy, zdjęciowy, medialny, który dobrze pokazuje zarówno to, co Izrael zrobił w Iranie swoimi nalotami, jak i, jak i reakcję opinii publicznej światowej.
ولی ما فکر می‌کنیم که افکار عمومی در نهایت تأثیر خودش رو خواهد گذاشت و در نهایت دولت‌ها اگر ادعای دموکراسی دارن و اگر ادعا می‌کنن برخاسته از
Można powiedzieć nawet, że świat się w, ostatnio obudził i ujrzał na własne oczy to, co się dzieje, ale to nie wystarcza.
متن مردم خودشون هستن، باید به مطالبات مردم خودشون هم پاسخ بدن و نباید این مسیر غلطی رو که شروع کردن و ادامه بدن.
Bo jednak to rządy wyznaczają pewne kierunki i rządy podejmują konkretne, konkretne działania. Opinia, opinia publiczna może jedynie swoje rządy albo wspierać, albo powstrzymywać, wyrażać swoje żądania, ale na razie mamy sytuację, w której to jeszcze nie zadziałało, no bo to jednak wymaga pewnego czasu. Ale mamy nadzieję, że opinia publiczna także państw zachodnich, które jakby promują przynajmniej w deklaracjach demokrację, porządek międzynarodowy, że ta opinia publiczna będzie w stanie jednak na tyle nacisnąć na swoje rządy i wywrzeć taką presję, że jednak one być może zmienią swoją politykę.
Benjamin Netanyahu atak Izraela na Iran uzasadniał tym, że w ten sposób jego państwo chce obronić świat przed tragedią wojny atomowej, którą miałby wywołać Iran. Jak to rozumieć?
خب اول از همه دنیا باید بپرسه که کشوری که خودش دارنده
Tutaj trzeba zadać sobie pytanie. Mamy z jednej strony e, kraj, który posiada setki głowic atomowych i w dodatku nie jest członkiem, znaczy sygnatariuszem traktatu o nieproliferacji broni masowego rażenia.
صدها کلاهک هسته‌ای است، کشوری که عضو معاهده منع گسترش سلاح کشتار جمعی نشده، یعنی ان پی تی، کشوری که منشأ تمام منازعات و درگیری‌های منطقه خاورمیانه در چند دهه گذشته بوده،
Właśnie Izrael. Mamy kraj, który jest źródłem no, kolejnych problemów w regionie i który co jakiś czas rozpala ogień kryzysu w regionie Bliskiego Wschodu. Z drugiej strony, z drugiej strony mamy kraj, który już od trzystu lat na nikogo nie napadł.
چه حقی داره در مورد کشوری که در سیصد سال گذشته در سیصد سال گذشته به هیچ کدوم از همسایه‌هاش هیچ گونه تجاوزی نکرده همچین ادعایی بکنه؟
I to jest Iran. To jest historia, ale taka, taka jest prawda.
ما که برنامه هسته‌ایمون کاملا زیر نظر آژانس بوده، بیشترین نظارت‌ها بر برنامه هسته‌ای ایران بوده،
A wracając do współczesności, do tego, co mamy obecnie, Iran owszem ma swój program nuklearny pokojowy, ale on jest pod nadzorem Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej.
در واقع اخیراً هم که مجدداً علیرغم بدعهدی آمریکایی‌ها باز هم داشتیم مذاکره می‌کردیم که به صورت دیپلماتیک موضوع رو به سرانجام برسونیم.
I mimo że i jest kontrolowany, jest pod bardzo ścisłym nadzorem tej agencji.
ما تهدیدیم برای جهان یا اسرائیلی که سیصد تا کلاهک هسته‌ای در اختیار داره و به هیچ گونه بازرسی
Natomiast Iran, pomimo tego, że uważa Stany Zjednoczone za kraj no, wiarołomny, ponieważ rzeczywiście Stany Zjednoczone nie przestrzegały wielu postanowień międzynarodowych i międzypaństwowych, to jednak prowadzi z Stanami Zjednoczonymi rozmowy.
بین المللی رضایت نداده؟
E, więc kto tu jest zagrożeniem dla świata? Trzeba sobie postawić takie pytanie.
Podobno Izrael posiada takie zasoby głowic jądrowych, które byłyby w stanie kilkukrotnie zniszczyć życie na Ziemi. Czy Iran obawia się ze strony Izraela ataku atomowego? Tym bardziej, że jak pamiętamy jakiś czas temu sam Netanyahu odgrażał się, że jeśli zajdzie taka potrzeba, to nie zawaha się jako pierwszy użyć takiej broni.
خب در دنیایی که هیچ گونه قاعده بین المللی رعایت نمیشه و
Więc tak, w świecie, w którym nie ma żadnych zasad, zasad, jak w dżungli, właściwie gorzej niż w dżungli, to oczywiście wszystkiego e, można się spodziewać,
جنگل و حتی بدتر از جنگل، طبیعتاً هر گونه حرفی و هر گونه ادعایی از طرف رژیم اسرائیل
ale my deklarujemy, że na pewno się nie ugniemy i w razie czego damy stosowną odpowiedź.
در واقع دور از انتظار نیست، ولی ما حتما و صد درصد به صرف تهدید اسرائیل عقب نشینی نخواهیم کرد.
Natomiast z drugiej strony ci, którzy liczyli Izrael, Stany Zjednoczone, którzy liczyli na zrujnowanie morale społeczeństwa irańskiego, to jednak się przeliczyli, ponieważ akurat tutaj solidarność społeczna w Iranie dała o sobie znać, z
حتما ما متناسب با اقدامات و جنایاتی که اونها انجام میدن پاسخ خواهیم داد و اینکه در واقع اسرائیلی ها بخوان با این تهدیدها روحیه مردم ما رو تضعیف بکنن به هیچ عنوان اثرگذار نخواهد بود.
społeczeństwo jest zwarte, gotowe do samoobrony i tego ani Izrael, ani Stany Zjednoczone raczej nie przewidzieli, z tym się nie liczyli.
و خوشبختانه در همین مدتی که ما مورد تهاجم اسرائیل قرار گرفتیم، همبستگی در داخل بسیار بیشتر شده.
Także tutaj sytuacja jest bardzo z naszej strony klarowna.
مردم
Polska ma dług wdzięczności w stosunku do Iranu, do państwa Persów. Chodzi mi o czasy drugiej wojny światowej. Persja była pierwszym państwem, w którym utworzone było polskie poselstwo. Jest to wiele piękn... Jest też wiele pięknych kart naszej wspólnej historii. Jednocześnie w ostatnim czasie po ataku Izraela na Iran Polacy w większości opowiadają się za Iranem. Czy myśli pan, że relacje między naszymi państwami na poziomie dyplomatycznym powrócą do tych sprzed lat?
Widzimy, że my jako Irańczycy dostrzegamy to bardzo dokładnie, że no jest pewna e, polityka, wymogi, wymogi polityczne, międzynarodowe ze strony rządu, z drugiej strony opinia publiczna wyraża e, swoje zdanie w sposób zupełnie autonomiczny i tutaj widzimy, że Polacy wykazują bardzo duże wyczulenie,
دو تا نکته هست: مردم و دولت. بله، ما این همراهی و نگاه مثبت افکار عمومی در لهستان رو نسبت به ایران کاملا احساس می‌کنیم و از این نظر قدردان مردم لهستان هستیم که در این منازعه سمت درست تاریخ را گرفتن و به درستی تشخیص دادن که اسرائیل متجاوز، ایران مدافع، و این درایت و این تیزهوشی مردم لهستان واقعا قابل توجهه.
dużą inteligencję zbiorową, rozum i rzeczywiście dostrzegają te niuanse, a może nawet te oczywistości, których czasami rządy nie są w stanie dostrzec.
طبیعتاً ارتباط دو تا ملت همونطور که گفتید سابقه بسیار قدیمی داره، پنج قرن و بیشتر از پنج قرن ارتباط داریم.
Przede wszystkim społeczeństwo polskie zdecydowanie, bo my obserwujemy oczywiście też to, co się dzieje w mediach społecznościowych, w mediach. Widzimy, że społeczeństwo polskie stało po właściwej stronie historii, że potrafi rozróżnić agresora od
شاید آخرین نمود خیلی آشکار و روشنش سفر همین موتورسواران لهستانی به ایران بود که در ایران استقبال بسیار خوبی از اونها شد و مردم ایران واقعا مهمان نوازی و پذیرایی خیلی خوبی از اونها کردن و همه این شواهد نشون میده که به هر حال روابط دو تا کشور فراتر از تحولات و رویدادهای کوتاه مدت و شاید بشه تکانه هایی است که هر, هر از چندگاهی اتفاق میفته.
tego, który się broni. I to świadczy o właśnie o bardzo dużej mądrości polskiego społeczeństwa. Więc to jest absolutnie wyraźnie dostrzegane przez, przez Irańczyków. Jeżeli chodzi o te właśnie nasze wspaniałe zaszłości w relacjach obydwu państw i krajów i oczywiście obydwu społeczeństw, to jak najbardziej te ponad pięćset, ta ponad pięćsetletnia historia naszych stosunków jest wyjątkowa globalnie.
اون چیزی که مسلمه اینه که پیوند بین ایران و لهستان بر اساس
I tutaj ostatnio mieliśmy bardzo ciekawy akcent.
سوابق تاریخی و به ویژه بحث پناهندگان لهستانی در ایران که شما هم اشاره کردید یک پیوند مستحکمه.
To jest bardzo świeża sprawa. Mianowicie do, do Iranu udała się grupa polskich motocyklistów z takiego stowarzyszenia Kocham Polskę i oni właśnie tam ruszyli szlakiem Armii Andersa, i, ale też cywilnych Polaków, cywilnych osób, które, dzieci polskich, które przebywały wówczas w czasie drugiej wojny światowej w Iranie.
این اتفاقات گذرا در واقع اتفاق میفته و میگذره. اون چیزی که مهمه اینه که و ما هم انتظار داریم و امیدواریم اینه که روابط بین دو تا کشور
I oni doznali bardzo dobrego przyjęcia, zarówno ze strony władz, władz lokalnych także
با عبور از برخی از گردنه ها و برخی از تکانه ها حتما دوباره به روال عادی خودش برمیگرده و انتظار دیگری هم غیر از این نیست.
oraz społeczeństwa irańskiego. I tutaj po raz kolejny Irańczycy pokazali swoją gościnność i bardzo dobre nastawienie do Polaków. Dlatego też uważam, że są różnego rodzaju historyczne zawirowania. Historia składa się też z chwil, z krótkich okresów, które mogą być takie albo inne. Natomiast to, co jest pomiędzy Irańczykami i Polakami, to jest pewna mocna więź historyczna, która jest trwała i ona będzie trwać, trwała, trwa i będzie trwać, niezależnie od tych różnych wydarzeń, które aktualnie mają miejsce, a które po jakimś czasie zostaną po prostu wyparte z pamięci albo przestaną być aktualne. I w związku z czym na pewno uda się obydwu krajom, obydwu społeczeństwom przebrnąć te wszystkie trudne przejścia, te ciężkie przełęcze górskie i nadal zostaniemy przyjaciółmi.
Co by pan chciał powiedzieć Polakom, naszym widzom, od władz Iranu w imieniu Irańczyków?
Przede wszystkim Chciałbym tutaj zaznaczyć, że istotnie społeczeństwo polskie
پیام برای مردم لهستان اینه که همونطوری که شما به درستی تشخیص دادید و از جنایت‌های اسرائیل اعلام براءت و بی‌گناهی کردید، همین راه رو ادامه بدید و همین مسیر صحیح رو ادامه بدید، چون در آینده تاریخ قضاوت خواهد کرد که چه کسانی در سمت درست ایستادن، چه کسانی در سمت مدافع و مظلوم ایستادن و چه کسانی در سمت متجاوز.
dobrze tutaj zdiagnozowało sytuację, dobrze rozpoznało agresora i zbrodniarza, którym jest Izrael i wobec którego Polacy się dystansują, a więc obrali według mnie dobrą drogę i tą drogę myślę, że będą kontynuować. Zresztą historia osądzi, kto tutaj miał rację.
انتخاب مردم لهستان، البته من نمی‌خوام این نکته رو هم بگم، نمی‌خوام در واقع دیدگاه و افکار عمومی در لهستان رو مصادره بکنم به نفع خودمون، اصلا این بحث نیست.
Ja oczywiście nie chciałbym tutaj wytworzyć takiego wrażenia, że chciałbym Polakom wskazywać, w którym, w którym kierunku mają iść.
من اون چیزی رو که مشاهده کردم دارم میگم، تاکید می‌کنم صرفا مبتنی بر مشاهده خود من این هستش که مردم لهستان به درستی
Po prostu ja mam takie wrażenia z obserwacji tego, co Polacy twierdzą, jak wyrażają swoje odczucia
در واقع اسرائیل رو متجاوز می‌دونن و در سمت صحیح ایستادن و امیدوارم که همین روند
i myślę, że te odczucia społeczeństwa polskiego są absolutnie uzasadnione i prawidłowe.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
ادامه.
Szanowni Państwo, Państwa i moim gościem był dyplomata irański, a my gościliśmy w ambasadzie Islamskiej Republiki Iranu. Dziękuję Państwu za uwagę. Marek Skowroński, Telewizja w Realu dwadzieścia cztery. Do zobaczenia, kłaniam się, szczęść Boże.